Kongres Ikona trwa w najlepsze. My dla Was możemy właśnie robić takie krótkie relacje z konkursu, w którym udział biorą najlepsze koła naukowe z całej Polski. I jednym właśnie z tych kół naukowych jest koło naukowe Herba z Poznania. Witam Was. Tak troszkę właśnie się tak waham, bo czytam tytuł waszego projektu: Rozpuszczalność aktywnych substancji farmaceutycznych, podstawowy, ale kluczowy parametr w rozwoju superenergetyków. I dla mnie to brzmi bardzo, bardzo tajemniczo. I chciałbym was prosić, żebyście przedstawili to, powiedzmy właśnie taką główną ideę tego projektu.
Główna idea projektu polega na tym, że kiedy bierzesz tabletkę, to chcesz, żeby ona się rozpuściła i wtedy możliwe jest to, żeby wchłonęła się do twojego organizmu i zadziałała na przykład przeciwbólowo. Niestety nie każda substancja tak dobrze się rozpuszcza, więc jeżeli zmodyfikujemy jej właściwości fizykochemiczne, czyli pozmieniamy coś tam w jej strukturze, wtedy lepiej się wchłonie i lepiej zadziała. Szybciej zadziała i szybciej przestanie cię boleć.
I wy to robicie na swojej uczelni, zmieniacie skład chemiczny farmaceutyków?
Tak, mniej więcej tak.
Okej. A właśnie farmaceutyczny, właśnie ten obszar w zasadzie kojarzy się właśnie z tym, co jest jakby dalej wykorzystywane, tak? Z tym takim konsumentem ostatnim, czyli no, z pacjentem, z każdym, kto to potrzebuje. Gdzie wy byście się w tym łańcuchu takim farmaceutycznym jakby umiejscowili? Tak? Gdzie to jest? Czy to jest produkcja? Jakby gdzie wy możecie zaistnieć?
To w tym momencie, kiedy jeszcze pacjent nas nie widzi, kiedy jeszcze nas jakby nie zaobserwuje nas w aptece, że o, to będzie lepsza substancja, tylko właśnie przy momencie projektowania leków, zanim one będą dostępne w produkcji.
Jakie są dotychczasowe efekty waszych działań?
Naszym efektem są m.in. wystąpienia na konferencjach naukowych, także liczne nagrody. Między innymi kilka dni temu otrzymaliśmy nagrodę, zajęliśmy drugie miejsce w rankingu kół na naszej uczelni.
Macie już jakieś takie zastosowanie biznesowe, jakieś takie plany?
Jeszcze nie, ale wszystko przed nami.
Okej, to życzę w takim razie powodzenia. Dzięki wielkie.
Szanowni Państwo, nazywam się Michał Gołębiewski, obok mnie stoi Anna Gościniak. Jesteśmy członkami Studenckiego Koła Naukowego Herba, działającego przy Katedrze i Zakładzie Farmakognozji Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Przyjechaliśmy, by zaprezentować Państwu projekt pod tytułem Rozpuszczalność substancji aktywnych farmaceutycznie. Podstawowy, ale kluczowy parametr w rozwoju supergeneryków. Projekt był wykonywany od października ubiegłego roku przez 5 członków naszego koła: Annię Stasiłowicz, Dominikę Świątkowską, Delfinę Hanus, Karinę Grzankę oraz Szymona Sipa. Opiekę merytoryczną nad projektem objęła pani profesor Judyta Cielecka-Piątek. Projekt był współfinansowany ze środków Unii Europejskiej przekazanych przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach projektu Najlepsi z Najlepszych 3.0.
Jako członkowie naszego koła pracowali nad innowacyjnym podejściem do modyfikacji trudno i słabo rozpuszczalnych substancji aktywnych farmaceutycznie. Jako obiekty badań wzięli paracetamol, ranitydynę, kwas tolfenamowy, piroksykam oraz karwedilol. Jako modelowe substancje obrano substancje o znanym aktywności farmakologicznej, jednak niestety cechujące się słabą rozpuszczalnością w wodzie, która ta cecha nastręczała wiele trudności w procesach technologicznych produkcji leku. Celem projektu była modyfikacja trudno rozpuszczalnych i słabo przenikalnych substancji aktywnych w kontekście zmian ich właściwości fizykochemicznych w celu poprawy ich biodostępności farmaceutycznej. Obecnie następuje wzrost zainteresowania cząsteczkami o większej rozpuszczalności w wodzie, ponieważ około 40% leków i 90% substancji będących w fazie badań klinicznych to substancje trudno rozpuszczalne w wodzie. Proces tworzenia innowacyjnych leków jest procesem długim, kosztownym i nie zawsze kończy się sukcesem. Dlatego obecnie polski przemysł koncentruje się nad modyfikacją już istniejących cząstek w celu zmiany, w celu zwiększenia efektu terapeutycznego leku. Obecnie głównym zainteresowaniem polskiego przemysłu farmaceutycznego jest produkcja i modyfikacja leków generycznych, leków, które zostały wprowadzone po wygaśnięciu ochrony patentowej leku innowacyjnego. Ważne jest dla leków, żeby lek miał dobrą rozpuszczalność i także dobrze się wchłaniał, ponieważ te dwa procesy determinują właśnie działanie leku, ponieważ lek musi się wchłonąć, musi rozpuścić się w płynach ustrojowych i dotrzeć do miejsca docelowego w tkance.
Nasz projekt obejmował kilka etapów. Rozpoczął się badaniem profili uwalniania i przenikalności wybranych substancji aktywnych farmaceutycznych, tzw. API. Następnie nasze wyniki zostały zaprezentowane podczas konferencji towarzyszących im konkursów. Kolejno przeanalizowano właściwości API na podstawie otrzymanych wyników i podjęto działanie mające właśnie na celu poprawę dostępności farmaceutycznej poprzez modyfikację ich właściwości fizykochemicznych.
Przebadano API o tych zmodyfikowanych właściwościach i wyniki badań zaprezentowano na konferencjach i towarzyszących im konkursach. A jakie były rezultaty naszego projektu? Okazało się, że rzeczywiście zmiana właściwości fizykochemicznych leków, tych substancji, rzeczywiście wpłynęła na wzrost szybkości rozpuszczania i przenikalności. A jak wiemy, rozpuszczalność jest kluczowym parametrem wpływającym na dostępność farmaceutyczną, więc nastąpiła istotna poprawa dostępności farmaceutycznej, a w konsekwencji możliwa jest poprawa dostępności biologicznej. A jakie to ma znaczenie dla pacjenta, bo przecież pacjent jest najważniejszy w tym momencie? Jeżeli poprawi nam się rozpuszczalność, poprawi się dostępność biologiczna, będziemy mogli zastosować niższą dawkę, a przy niższej dawce mniejsze będą działania uboczne. Więc będzie to na pewno korzystne dla naszego pacjenta. Dodatkowym plusem będzie także to, że wyeliminujemy problemy na drodze technologicznej, ponieważ zarówno na etapie preformulacyjnym i formulacyjnym lepsza rozpuszczalność leku umożliwi wprowadzenie innowacyjnych form, na przykład dla pacjentów starszych czy dzieci. Nasze badania zaowocowały dwoma publikacjami, które były opublikowane w czasopiśmie Acta Polfarmaceutica, a także Farmacji Współczesnej. Nasi koledzy i koleżanki z koła mogli brać udział w kilku konferencjach naukowych i to tych poza granicami. I był to 19. Kongres Nauk Medycznych i Farmaceutycznych, druga międzynarodowa konferencja na temat biomedycyny i farmakoterapii w Hongkongu. Także międzynarodowa konferencja na temat nauk fizycznych i przyrodniczych w Auckland w Nowej Zelandii, a także w Las Vegas w USA. Na konferencjach zaprezentowano 10 prac posterowych i praca na temat wpływu odmian polimorficznych paracetamolu i połączeń z polimerami została wyróżniona tytułem Excellent Paper Award, co napawa nas na pewno dumą. Ogólnie nasze badania wzbudziły szerokie zainteresowanie środowiska naukowego, ponieważ zapewniły nowe, świeże spojrzenie na znane już substancje farmaceutyczne. Te o zmodyfikowanych właściwościach fizykochemicznych, które umożliwiły wprowadzenie nowych, innowacyjnych form. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.